Poprzednio w Akademii Tańca.
No a jak tylko poczujesz się lepiej, zacznij pracować z Richelle nad duetem.
Nareszcie się zrehabilituję po tym, jak zawiodłem moją drużynę podczas obydwu kwalifikacji. Czuję się tak samo jak wtedy, gdy lekarz pozwolił mi tańczyć, ale gdy mam to zrobić, czuję strach.
Bardzo przepraszam, że uciekłam. Po prostu ta randka przywołała wiele wspomnień.
Wspomnień o Jamesie.
Dzięki.
<laughs> Mam cię.
Wiesz, co jeszcze masz? Plamę z musztardy na... Mam cię. <laughs> Muszę wracać do pracy.
A ja wracam na próbę.
Pa, James. O nie, tylko nie to. Powiedziałam do Alfiego James. Popełniłam ogromny błąd.
Akademia Tańca.
Gdy inni zobaczą ten taniec na konkursie regionalnym, to powiedzą wow, a my powiemy tak. Będą bardzo zdziwieni.
Markuję choreografię, bo nadal brak mi pewności. Mimo że doktor pozwolił mi tańczyć, to nie jestem gotów, by dać z siebie wszystko.
Moim zadaniem jako kapitana jest dołożyć wszelkich starań, żeby wszyscy tancerze dawali z siebie jak najwięcej. Nikomu nie sprawię to problemu poza Noah, który markuje. Znowu.
<laughs> Piąteczka!
Super, tak?
Tak!
Niezła robota, naprawdę.
Tak.
Chłopaki, widzimy się znowu w środę.
Okej.
Nieźle. Henry, potrzebuję rady.
Rada to moje drugie imię. Mów.
Riley powiedziała do mnie James.
Ach, kiedyś powiedziałem do nauczyciela mamo. Pan Peters nie był zadowolony.
Nie, nie, to coś innego. Może nie jest gotowa, żeby się ze mną spotykać.
Riley i James bardzo długo byli parą, a zatem to naturalne, że się pomyliła. Wszystko będzie dobrze, stary. To oznacza, że zaczyna się do ciebie przyzwyczajać.
Henry ma rację. To tylko imię. Zrobiła to raz. To nic takiego. Tak.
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 <laughs> Sok?
Sok.
No a sok? Pewnie. Chodźmy.
Na razie.
Cześć.
Noah, możesz na chwilę wrócić?
Uuu, Noah ma kłopoty.
<laughs> Do zobaczenia, stary.
Nie wiem, co się dzieje z Noah, ale zamierzam to wyjaśnić. Powiedz, dlaczego markujesz choreografię.
Nie wiem, nie mogę tego przezwyciężyć. Przez cały czas trzymam się granic, które uznaję za bezpieczne.
Noah za dużo myśli. Powinien się wyluzować i dobrze bawić. Pomogę mu to zrobić. Powinieneś na chwilę przestać myśleć o tańcu. Co byś powiedział na... Uwaga... Cykl ćwiczeniowy.
Co masz na myśli? Nie wiem, co to jest.
Cóż, nie znam się na fizjoterapii, ale oglądam filmy. Kiedy jakiś twardziel ma pecha, to zawsze serwują mu porządny cykl ćwiczeniowy i wtedy odzyskuje siły.
Dobra, kapitanie, wchodzę w to.
<laughs> Super. Spotkajmy się później w sali prób.
Zgoda.
W latach 60. byli hipisi? Walczyli o pokój albo coś w tym stylu, nie jestem pewna.
Hej, modnisio, jak leci?
Pracuję nad projektem historycznym do szkoły. Muszę nakręcić krótki filmik o wszystkich dziesięcioleciach od lat 60. do teraz. Niestety na razie nie mam żadnego pomysłu. Historia jest nudna.
Posłuchaj, uwielbiam historię. Znajdź w niej coś zabawnego.
Co jest zabawne w historii?
Co jest zabawne w historii? Ojej, Cassie, nie wiem. Wszystko? Wiem. Skoncentruj się na stylach tanecznych w każdej z tych dekad.
To brzmi nieźle. Ale nie mam pojęcia, jak wyglądał taniec w latach 60. albo 70. Albo...
Zostaw to mnie. Spotkajmy się później w studiu A. Zrobię ci niespodziankę. Hm?
Jak dobrze, że Amy jest moją przyjaciółką. To jest dla mnie bardzo trudny projekt, więc przyda mi się każda pomoc. Co się dzieje?
Namówiłam grupę ludzi podróżujących w czasie, by do ciebie dołączyli i odbyli historyczną podróż. Za chwilę cofniesz się do swingujących lat 60. Pewnie tego nie wiecie, ale mam fioła na punkcie dwóch rzeczy. Tańca i historii. To szczęśliwy dzień dla Cassie.
Wykonuję wszystkie tańce z lat 60. Twista, swima, mashed potato. Tak, tak, idę na całość.
W tamtych czasach taki taniec był bardzo kontrowersyjny. Nastolatkowie w latach 60. nie chcieli tańczyć jak ich rodzice. Chcieli się uwolnić.
To cudownie, że Amy tak szybko udało się to zorganizować. To jest o wiele lepsze od tego, co robiłam. Lata 60. były bardziej interesujące niż myślałam. 70. pewnie nie będą gorsze.
Jeśli zignoruję to, że Riley powiedziała do mnie James, to wszystko będzie okej.
Nie możemy tego ignorować. Musimy o tym porozmawiać. Powiedziałam do ciebie James.
Naprawdę?
Nie słyszałeś?
Już zapomniałem.
Bardzo przepraszam. Po prostu mi się wymknęło. Przecież nie jesteś Jamesem, jesteś Alfie. Chyba coś w moim mózgu się połączyło nieodpowiednio i zaczęłam gadać bez sensu, bla, bla, bla. Nie myślę o Jamesie. W ogóle. Kto to jest James? To było przypadkowe słowo, które mi się wymknęło i lepiej przestanę już gadać.
Rozumiem. Byłaś z Jamesem bardzo długo. To naturalne.
Naprawdę? Wybaczysz mi?
Oczywiście.
Jesteś niesamowity, naprawdę.
A teraz zapomnijmy o tym. Dziś wieczorem wyświetlają czarno-biały film w moim ulubionym kinie. Pójdziesz ze mną?
To jest doskonały pomysł. Z przyjemnością, James. To znaczy... Oh. Skoro Alfie jest wymarzonym facetem, to dlaczego ja ciągle coś psuję?
To ekscytujące. Wszystko już przygotowane. Cykl ćwiczeniowy Noah może się rozpocząć. Wkrótce będzie tańczyć jak dawniej.
Do czego to ma służyć?
Widziałeś kiedyś film Karate Kid?
Tak, uwielbiam go. Będziesz uczyć mnie karate?
<laughs> Nie, niestety nie. Jeśli masz wrócić do formy, to musisz uczyć się tańca od początku. Dlatego staniesz na tym pudle na jednej nodze tak długo, jak ci się uda. Wykonasz arabeskę.
<laughs> Chyba nie potrafię.
Potrafisz, tylko musisz w to uwierzyć. To ćwiczenie zawsze pomaga filmowym bohaterom. Jestem przekonana, że jemu również pomoże.
Zgoda.
W porządku, jeszcze raz.
Dobrze. Nie chcę zawieść Skylar, ale przede wszystkim nie chcę zawieść siebie. Zrobię to. Potrafię. Wiesz co? Już wiem, jak to zrobić. Będzie dobrze.
Rewelacja!
Mogę tak cały dzień.
Jestem z niego dumna. Właśnie opuścił strefę komfortu. Jeszcze trochę i odzyska wiarę w siebie.
W porządku. Zapnijcie pasy. Przenosimy się do lat 70.
Amy i jej podróżnicy w czasie tańczą w różnych stylach, pomagając mi w szkolnym projekcie. To najlepsze zajęcia z historii, jakie miałam.
W latach 70. królowały dyskoteki i DJ-e. Ten nowy styl narodził się z połączenia muzyki funk i pop. To był zupełnie nowy, rytmiczny odlot.
Tańczymy disco, wykonujemy bump i hustle. Jesteśmy jak dynamit.
Tak!
Tak!
<laughs> Czy może być coś bardziej niesamowitego? Brak mi słów.
Alfie, zaczekaj. Przypadkowo powiedziałam do Alfiego James. Zrobiłam to dwukrotnie. Czuję się okropnie. Nie wiem, co z tym zrobić. Przepraszam, że nazwałam cię James.
Za którym razem? Pierwszym czy drugim?
Ech, żałuję tego, ale wynagrodzę ci to. Dziś po południu zabiorę cię na randkę. To będzie najlepsza randka, na jakiej byłeś, obiecuję.
Zaplanowałaś coś?
O tak, <laughs> pewnie, że tak. Tak naprawdę nic nie zaplanowałam. Muszę wymyślić coś niesamowitego. I to szybko. Zaczekaj, aż zobaczysz, co zaplanowałam. To coś niewiarygodnego, szokującego. Coś tak dobrego, że zapomnisz, że dwukrotnie strzeliłam gafę.
Z radością pójdę z tobą na randkę. Już nie mogę się doczekać. Brzmi ekscytująco.
Spotkajmy się w holu, Alfie. Dam ci znać. Alfie. Wtedy zobaczysz, co zaplanowałam, Alfie. Muszę to jakoś wynagrodzić Jamesowi. Alfiemu. Alfiemu.
Więc jakie będzie kolejne ćwiczenie?
Oglądałeś kiedyś Rockiego?
Tak, uwielbiam ten film, tak.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale Rocky trenował, uderzając w duże kawałki mięsa.
Dlaczego nie używał worka treningowego albo czegoś podobnego?
Bo Rocky jest mistrzem. Mistrz boksuje jedzenie. Chcesz być mistrzem, prawda?
Tak.
Dobrze.
A może to powinien być stek?
Jestem wegetarianką, więc niech będzie kapusta.
No dobrze. Mam w nią uderzyć?
Tak. Nie wygłupiaj się. Uderz.
Zgoda. Głupio się czuję. Spójrzcie, boksuję warzywa. Ale jeśli dzięki temu wrócę do dawnej kondycji, jestem za.
Lepiej. Noah zaczyna w siebie wierzyć, ale przed nim wciąż największe wyzwanie.
A teraz przenosimy się do lat 80., w których taniec był bardzo przyzwoity. Gdy moda z lat 70. minęła, 80. utorowały drogę hip-hopowi, breakdance'owi i teledyskom.
Wykonuje ruchy króla popu, legendarny moonwalk. Jego wysokość jest tutaj.
Hey child, this is hot. Let's get outside, show 'em what we got. Like a 1-2 step that never stops. We can rock the rhythm of the heartbeat.
Moonwalk, Sprinkler, The Worm. Te ruchy taneczne z lat 80. są nadal bardzo świeże.
Lata 80. to był kompletnie inny świat. Kolejne lata 90.
Wpadłam na doskonały pomysł. Skoro Alfie nie może wrócić do Szwajcarii, sprowadziłam Szwajcarię do niego.
O!
A, hej! Willkommen w Szwajcarii, książę Alfredzie.
Schön dich zu sehen.
Co?
Miło cię widzieć. Serio.
Tak, rozumiem. <laughs> Usiądź. Przygotowałam dla ciebie tradycyjne szwajcarskie danie. Czekoladowe fondue z serem.
Wierz mnie, w Szwajcarii nie spożywa się czekoladowego fondue tak często, niestety.
A cóż, może spróbujesz?
<laughs> Jasne. Czyżbym czuł ser w tym czekoladowym fondue?
Trochę. Wpadło mi tam trochę sera i próbowałam go wyłowić, ale mi umknął, więc pomyślałam, że to tylko nabiał i po prostu zaczęłam mieszać, mieszać i mieszać. Teraz ledwo można go wyczuć.
W tej czekoladzie dość wyraźnie czuć ser. To nie jest smaczne, ale naprawdę doceniam jej starania.
Sztik?
Jasne.
Proszę, rozgość się. Trudno powiedzieć, czy ta randka jest udana. Ale patrząc na minę Alfiego, to wydaje mi się, że chyba nie.
Co mnie teraz czeka?
Cóż, widziałeś kiedyś Gwiezdne Wojny?
Tak, kocham ten film. Czekaj, co robisz?
Podczas treningu szkoleniowego Jedi trzeba nauczyć się używać mocy zamiast oczu.
To będzie łatwe. Tańczyłem kiedyś z zasłoniętymi oczami podczas międzynarodowego turnieju.
Kiedy tańczył z zasłoniętymi oczami, był w szczytowej formie. Dlatego chciałam mu to przypomnieć. Jeśli dzięki temu nie odzyska wiary w siebie, to koniec.
Zamierzasz czymś we mnie rzucać? Au! Co? Nie powiedziałaś mi, że au, będziesz to robić.
Wykorzystaj moc, Noah.
Powiedz, kiedy będziesz rzucać.
Nie, masz użyć mocy.
To nie... Au! To niesprawiedliwe! Au! Au! Au!
Jest już bardzo blisko, ale musi w siebie uwierzyć. Muszę mu udowodnić, że znowu może tańczyć tak jak dawniej. Brawo!
Odzyskałem to. Wreszcie czuję się tak silny jak przed operacją pleców. Dzięki Skylar i jej ćwiczeniom dam czadu podczas konkursu regionalnego. Koniec z markowaniem. Nie dokonałbym tego bez ciebie. Jesteś najlepszym kapitanem zespołu. Wielkie dzięki.
Do usług.
A teraz przygotujcie się na lata 90.
Zaraz, mogę zatańczyć?
Tak.
Nie żyłam w latach 90., ale widziałam zdjęcia i filmy. Nagrasz to?
Pewnie.
Oglądanie tańca jest super, ale tańczenie to jeszcze większa frajda.
Lata 90. to początek internetu i reality show. Ludzie mogli w łatwy sposób zainteresować się tańcem i uczyć się go.
Reality show powstało w latach 90.? Myślałam, że istnieje od zawsze.
Cassie i ja właśnie dajemy czadu. Ten układ taneczny to niezły wycisk.
A teraz XXI wiek. Żegnamy lata 90. i witamy nowy wiek. Większość z nas zaczęła wtedy tańczyć, więc wiemy wszystko o tej dekadzie.
To niesamowite. Mam tak wspaniałych przyjaciół. To może być moja pierwsza w życiu szóstka z historii.
W dekadzie po roku 2000 królowały świetne tańce. Single Ladies, Stanky Leg, Lean Back. Gdybym miała swoją MP3, to zatańczyłabym wszystko. Świetna zabawa!
To niewiarygodne. Wytańczyliśmy 50-letnią historię tańca.
Tak.
Najlepszy projekt w dziejach. <laughs> Tym razem dostanę wysoką ocenę z historii. Dzięki, Amy.
Siedzimy z Alfim w milczeniu, udając, że jedzenie nam smakuje. To typowy przykład nieudanej randki. Smak sera jest dość wyraźny, prawda?
Wiesz, to jest obrzydliwe.
<laughs> Ta randka rzeczywiście jest nieudana?
Wiesz, troszeczkę.
Wybacz. Bardzo chciałam ci to wynagrodzić, co się stało i chcę, żebyś wiedział, że myślę tylko o tobie.
Posłuchaj, nic się nie stało. Naprawdę. Dobrze się bawię.
Serio?
<laughs> Pewnie. Ale teraz niestety muszę już iść. Mam coś do załatwienia.
A już wychodzisz?
Tak, to bardzo pilne.
Dobrze. Rozumiem jak najbardziej. Nie przejmuj się tym. Naprawdę myślałam, że ta randka się uda. Wygląda na to, że Alfie i ja nie rozumiemy się tak dobrze jak kiedyś i nie wiem, jak to naprawić.
Do zobaczenia.
Czekaj, nie pocałujesz mnie na pożegnanie?
Oczywiście, gapa ze mnie.
<laughs>
No, to do zobaczenia.
Tak. Alfie i ja staramy się to wszystko ułożyć. Ale ja cały czas robię coś nie tak. Czemu się tak dzieje?
We're gonna show the world everything we're made of. We're gonna tear the roof off this place. You can never fade us out.
Don't even ask the DJ. Everybody knows we own this house.